Halo, halo, dzień dobry wieczór wszystkim. Z tej strony Zajonc i witam was w kolejnym odcinku Graveyard Keepera. <clears throat> Na wstępie powiem tak. W święta odcinków nie będzie. No bo to jest czas świąteczny, to żebyście spędzili troszkę z rodziną. Ja wam życzę wszystkiego dobrego. Wesołego jajka z mokrego dyngu... Mokrego jajka, wesołego dyngusa, to nie te święta, zapomniałem. W każdym razie ogłoszenie, że dzisiaj nie będzie, jutro nie będzie odcinka, normalnie, standardowo. Będzie dopiero po nowym roku prawdopodobnie. Mamy gwiazdkę! I tak musimy zrobić stand-up, czyli potrzebujemy dwóch gwiazdek. A musimy zrobić Cementarfest. Nie. Potrzebujemy dwóch gwiazdek. Dobra, latarnia. Jeszcze pójdę do dziadzia i kupię to jedno. Bo to mi się teraz też przyda. Ja będę musiał te ulotki porobić. Na wydarzenie. No, a jak u was? Jak wy spędzacie święta? Wiecie już, co dostaniecie pod choinkę? A, w ogóle zapomniałem o jednej rzeczy. Standardowo. Dobra, jeszcze tu nie mogę. Czekajcie momencik. Przepraszam na moment. Ja tam was przeproszę, ja muszę iść z psem. Dla was to będzie sekunda cięcia, dla mnie to będzie troszkę dłużej. Okej, już jestem. Mówię, dla was to była sekunda cięcia, dla mnie to było trochę dłużej. Lecimy ukochany dom. <coughs> Przepraszam. Dobra, lecimy zrobić ulotki. A ulotki robiły się przy biurku. Ale też pamiętam. Potrzebuję papieru. Dobra, trochę papieru zrobimy. Ona się to przyda.
Papier ze skóry wieprzowej. W sumie za niedługo zaczniemy się bawić w te płyny balsamiczne. No to jest w sumie fajne. Dobra, tu lecimy, tu lecimy. Dobra, tutaj wszystko działa. Z tego co widzę. Jak nie działa, to napiszcie w komentarzu oczywiście. Uff. Oczywiście bug jest, bo musi być bug. Dobra. I teraz tak, ulotka. Potrzebuję 10 ulotek, z tego co kojarzę. Serio. No a to już jest chamstwo. <clears throat> Dobra, mam coś tu, czy nie mam? Dobra, mam. Zrobię tylko te ulotki i pójdziemy wykonać modlitwę kolejną. Dobra, tutaj to. Tutaj dałem papier. Czy coś tutaj dać? Tutaj to dać. <clears throat> Pójdziemy, zobaczymy, czy mogę te miecze zrobić. I przede wszystkim poszukam, bo chyba jeden zrobiłem kiedyś. Lata świetlne temu, ale zrobiłem. Tu nie, tu nie, tu nie. Nie, tutaj nie. A gdzieś robiłem. O, jest drugi, czyli jeszcze potrzebuję 3. <clears throat> To wiecie co? A wiecie co myślę? Żeby zrobić już to zadanie z uchodźcami, żeby zrobić im ten stojak. Stojak na miecze.
I pogadamy sobie rano z Markizem odnośnie tego zadania. Dobra, utwór stojak z mieczami. Tutaj mają wszystko. Szczerze? Ten grajdełek fajnie wyszedł. O, są już uchodźcy, jest i Markiz. Markizie, gdzie idziesz, paruwo? Nie teraz. Goń się, leszczu. Dobra. Miecze gotowe? Doskonale. Nasi ludzie doskonale władają już patykami. Czas potrenować z mieczami. Jeśli zaś chodzi o mnie, studiowałem księgi poświęcone sztuce szturmów. Wkrótce będziemy gotowi. Jak jeszcze mogę pomóc? Ich jedyną szansą na przełamanie naszej obrony jest atak z zaskoczenia. Możemy wyeliminować to zagrożenie. Masz na myśli wieżę obserwacyjną? Zgadza się. Zbuduj ją. Ale załoga górskiego fortu nic nie wskóra. Nic a nic. Wieża. A niech to. Możesz uznać, że ta wieża jest już wybudowana. <clears throat> Standardowo trzeba się bawić. Wieża obserwacyjna. I potrzebujemy na to, uwaga, w sumie wszystko mamy. Kurczę. Dobra. To teraz tylko zobaczyć te dłuta dla tej kobiety. Stalowe dłuto. Potrzebuję 5 dłut. I te 5 dłut zrobimy. I zrobimy stary myk z ogarnięciem. Więc zrobimy to tak. Idziemy zapisać grę. Uff, dzień modlitewny. Zapomniałem o tym. Tyn, tyn, tyn. Ty zombie tutaj sobie rób. Nie masz z czego. Chic. Tych kufli piwa jest sporo. Mogę 10 zrobić. Tylko potrzebuję sporo od zboża. Dobra, najpierw wykonam modlitwę i zaraz się tym zajmę. Żeby nam już kolega coś robił.
24, potrzebuję 30 na 100%. Ale coś mówi, że teraz nam nie wyjdzie. Pomódlmy się. Wyszło! Uuu. Mam dzisiaj jakiegoś wyjątkowego farta. Dobra, czadowe kazanie, bla bla bla. O, jutro jest Dzień Wdzięczki, więc możemy oddać jej tą biżuterię. Możemy dla niej dać. O, i mam już jeden golda w ogóle. Czekajcie, ja tylko trochę odsunę mikrofon. O. Dobra. Standardowo to idzie tu. To idzie tu. I idziemy dalej. Idziemy zrobić myk. Na standardowy. Z tym, że idziemy zapisać grę. Idziemy robić duta. Bo chcę już mieć ten obóz skończony w 100%. Tylko pójdziemy, przeczekamy. O, dobra. I teraz pytanie za 100 tysięcy punktów. Nie tu. Tu. Inżynier. A czekajcie, mogę odblokować inżyniera? Fechmistrz. Nie mam tego, ale jakbym to zrobił, miałbym większy procent szans na... Tak. <clears throat> Dobra, to zrobimy inaczej. Z czego mógłbym dostać niebieskie punkty? Ze stali. <coughs> Zrobimy troszkę, przeczekamy. Odblokuję sobie tego inżyniera. Porobimy go. A w tym czasie ja oddam wdzięczce biżuterię. I później będziemy mogli tą biżuterię sprzedawać. U niej. Dobra.
Dobra, biżuteria. Idziemy do... Pod martwym kuniem. Wdzięczka. <clears throat> Oto biżuteria. Ależ ładnie wygląda. Widać, że świeży pomysł. Szlachetnie urodzone damy w mieście na pewno kupią jej w mieście mnóstwo. To co, rozreklamujesz moją firmę? Jasne, opowiem też wszystkich o twoich warzywach. Dobra. I teraz możemy od niej kupić i sprzedawać tą biżuterię przede wszystkim. Ha, w końcu. Dobra. Pytanie za 100 punktów. Bo potrzebuję 9. Z tego co widzę. Dobra. Zrobimy tak. <clears throat> Gra jest... Jeden sobie pójdę, zapiszę grę. Zapiszemy. Dobra. I zrobimy standardowy myk. Jak w sumie jeden raz nam się nie uda, to potrzebuję złotego. Złoty wyszło. Ja pójdę, zapiszę. I tak właśnie działa, że jeżeli jest procentowa szansa na zrobienie lepszej jakości przedmiotu, to zapisywać. Jak się nie uda, wchodzić ponownie. Tak, mały to jest bug, małe oczekiwanie, ale chyba... No, i teraz nie wyszło. Więc wyjdź do menu głównego. Graj. No, wczytaj tę grę. No, coś mi się długo wczytywało. Nie podoba mi się to. Z reguły szybko mi się wczytuje. O, złote dłuto. Bardzo fajnie. <clears throat> Potrzebuję zrobić takich 5. I wiecie co? I żeby was nie zamęczać tym, kolejne złote dłuto. Standardowo idziemy zapisać.
<clears throat> Tu. To potrzebuję jeszcze dwa złote dłuta. Tu. Wykonaj. Ej, co jest? Z reguły jak jest klątwa let's play, to nie wychodzi. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Dziwna. Dziwna, dziwna sprawa. Wyjdzie? Wyszło! Jezus, nie. Ja idę zapisać. Oddamy te dłuta tej kobiecinie. Obóz uchodźców. Gdzie jest ta baba? <clears throat> Nie, tutaj. O, tu jest.
Чуды.
Daj jej dłuta. Mam nadzieję, że dzięki tym narzędziom przestaniesz otrzymywać pogróżki od krewnych swego zmarłego męża.
Лофалеалист.
Świetna jakość. Bardzo mi pomogą.
Чуды.
A jeśli idzie o krewnych mojego męża, to ich groźby nie robią na mnie już żadnego wrażenia.
Ингуш.
Moja rodzina zajmie się nimi w trakcie pogrzebu męża. Wiesz, co mam na myśli. <clears throat> Zdaje się, że wiem. A przy okazji, jak tworzysz swoje specjalne nagrobki?
Озы чуды.
Chcesz poznać moje sekrety? W porządku, ale nie wyjawiaj ich nikomu, bo następnych świąt przydaje mi się coś paskudnego. Łapię.
Чуды.
O, i dostałem w ogóle achievementa końska głowa.
Реалист.
Uuu. I tanie przede wszystkim. To jest tanie. Ja to bym chciał. A to na lepsze ciała myślę. Dobra. Co ja tu potrzebowałem na tą wieżę, bo już nie pamiętam. Chyba belki. Tak, 12 belek. <clears throat> Tyn, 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 tyn. Piła tarczowa. 12. I robimy. Działamy standardowo. Zrobimy tą wieżę przeklętą i niech mają.
He, tylko że będę musiał poczekać, żeby mi się trochę tych ich szczęścia ich niego narobiło. Ła, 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 ła. Kupiec. Będziemy mogli porozmawiać z kupcem. A to przeczekamy sobie jeszcze jeden dzień. Znaczy do tego dnia. Do rana sobie poczekamy, prześpimy się. <clears throat> Czekajcie, zobaczę jedną rzecz. Mroczne serce, by odprawić rytuał. A inkwizytor? Nie. Nie mam nic dla inkwizytora. Fu. Dobra. Jest i kupiec. Możemy liczyć na wsparcie panny Wdzięczki. Rozmawiałem z panną Wdzięczką. Zajmij się szefem Rady Królewskiej. Dobra. I przy okazji możemy sprzedać mu to. <clears throat> Jak sobie narobimy troszkę tej biżuterii, będziemy mogli sprzedać za fajną sumkę u niego. Ale szczerze... Marek, bo ty nic nie robisz. Chodź tu. Marek, chociaż nie, w sumie dzięki temu są niebieskie punkty. Zapomniałem. <clears throat> Jezus, co mam w tym? Czekajcie. Oj, w ogóle mam możliwość zrobienia tego i ja to zrobię, po tą pompę wodną. Bardzo mi się przyda to, na pewno. <clears throat> I biżuterię zrobimy i pójdziemy sprzedać mu jeszcze, póki jesteśmy. Póki jest jego dzień. Pod martwym koniem. Nie kojarzę, żeby jeszcze na coś była potrzebna biżuteria. <clears throat> A przypominam, że potrzebujemy 12 golda.
Dobra, knajpa. Co tu w knajpie ciekawego będzie? Czy w końcu mnie Bletek zaczepi? Pokaż, co masz na stanie. Masz pełno jedzenia. Szczerze? Mnie ten stand-up zrobił. Poczekał. Dobra. Robimy. Raz kłozie śmierć. Podsumowanie. Butelka cydru 20 razy się sprzedała. Tutaj to. O. I teraz. Wiesz co? Naszej tawernie przydałby się portier. Zadbaj, żeby stał przed tawerną, a Horadek będzie zgrzytał zębami. Dobra. Portier zombie. I w ogóle zobaczcie teraz, co będzie się działo. Zobaczcie tutaj. Ja wam pokażę kursorem. Tu. Tu, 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 tu. On ma kabel. <clears throat> Dobra, idę porozmawiać z Bledkiem o portierze. Nasza tawerna ma najlepszego portiera na świecie. Jest umarlakiem. Jak ty. Doskonały wybór. Nie umarli to niezawodni pomocnicy. Dobra. I nie wiem, i zawsze, zawsze mnie to rozbraja, jak ten zombie jest podłączony do nie wiadomo czego. Jakby był do prądu podłączony. Ale dobra. <clears throat> Pomyślmy. Dobra, ty zawróć tu. <clears throat> Co ja mogę jeszcze porobić? A, tą pompę tego miałem zrobić. Automatyczną pompę. Potrzebuję tylko dwa tego. Dwie proste części z żelaza. I będziemy mieli pompę. Tak, dzięki temu nie będziemy musieli się bawić. Znaczy będziemy mogli się bawić, ale tylko coś się badży. Kiedyś można było tego nastukać cały czas. Dobra, wezmę tylko to.
To bym chciał wywalić. Dobra. Co ja tu jeszcze będę mógł odblokować? To. To się też przyda. Ale wiecie co? Myślę, że będzie krótszy odcinek dzisiaj. Zrobimy. Więc, jeżeli podoba się seria, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem oraz zapraszam do Discorda oraz inne social media. Link znajdziecie w opisie. Ja wam życzę wesołych świąt, Asia wam pewnie też będzie życzyła wesołych świąt. I zobaczymy w kolejnym odcinku Graveyard Keepera. A co się naprawiło? A tak, to musi się napełnić. Zapomniałem. Dobra. Trzymajcie gorąco. I pa! I odcinek będzie dopiero po świętach. Pa!